Dobra, mam wszystko, co mi jest potrzebne, to znaczy latawiec dziewiątkę, dziewiątka, dziewiątka, Eleveight R E W S, aha, W S, dobra. No akurat W S jest trzytubowym latawcem, no ale tak naprawdę wszystkie latawce, które mam tu pod ręką dziewiątki, są trzytubowe lub jednotubowe, bo W S, R S i P S to są latawce trzytubowe. O S jest jednotubowy, więc w ogóle niesprawiedliwy, a, a F S, który jest pięciotubowym jednym latawcem, e, akurat tu przy sobie nie mam w dziewiątce, więc go nie napompuję, żeby było e, tak jak miał Łukasz, tak jak miał Marek dziewiątkę. No to to mam akurat R E W S A pod ręką. Dobrze, i zobaczymy, taki challenge zrobimy. Mm, sam jestem ciekaw, co wyjdzie. Mam zwykłą pompkę Eleveight'a, nie jakiś X L, tylko zwykła pompka e, L K i kompresor samochodowy. Zobaczymy, czym szybciej napompuję. Ja mam swój typ, a wy jak obstawiacie, co będzie? Kompresor pierwszy czy pompka? Eee, no, w każdym razie zwykły latawiec trzytubowy. Eee, nie wiem, po co robić więcej, bo tak naprawdę... O, jeszcze mam stoper właśnie, żeby ten, żeby zmierzyć czas. Eee, trzy tuby, trzy tuby zapewniają mu w zupełności stabilność w bardzo silnym wietrze. Eee, na R S-ie trzytubowym pływałem w siedemdziesięciu węzłach na Bałtyku, więc uwierzcie mi, że... O, a bary mam zwykłe dwa dziewiętnaście szkółkowe, bo nie mam nawet barów dwa dwadzieścia. Zobaczymy, jak one są zwinięte. O, ten wydaje mi się, że jest lepiej zwinięty troszeczkę, może miał większe ciut fory, żeby podpiąć latawiec. Dobra, wszystko jest, układam sprzęt w takim razie i do dzieła. Podepnę kompresor. A, muszę go w ogóle, muszę go w ogóle całego podpiąć do węża od pompki, żeby, żeby go raz, dwa, trzy. Mm. Muszę go podpiąć ładnie do węża do pompki. Najpierw do samochodu go włączę. Zaraz wam powiem, że nie każdy kompresor, o czym się dowiedziałem niedawno, nadaje się do tego, żeby go podpiąć, bo e, może spalić bezpieczniki lub niszczyć instalację samochodową, więc niekoniecznie wam polecam używanie niesprawdzonym. No, dobra. Teraz podłączamy kompresorek do węża od pompki. Hop. Ciekawe, jak to zadziała. Tutaj jakoś to trzeba będzie chyba ładnie uszczelnić. Tu mam taki specjalny przyrząd, który przydaje się w bardzo wielu sytuacjach, na przykład do uszczelniania, do uszczelniania nogawek od pianki. Myślę, że powinien ten mój patent tutaj wydolić. Zobaczymy zaraz, co się okaże. Czy będzie szczelnie.
Dobra. Sprawdzę, czy działa to. Wygląda, że działa. Dobra. Wygląda, że działa. Wyciągam dziewionę i zobaczymy, jak pompuje. Ta dziewiątka sporo przeżyła. Ostatni raz była używana w Brazylii. W Polsce jak już wieje na falę, to nie na dziewiątki. Zazwyczaj. Tutaj piątki, trójki, czwórki, czasem siódemka, tak jak jutro. Dobra, latawiec jest. Stoper. Gdzie tu jest stoper, żeby to odpalić? Zegar. Stoper. Dobra. To włączę tutaj pompkę. Hop. A, jeszcze zaworek trzeba wkręcić. No tak. Wiadomo. Ciach. Takiego ciśnienia. Zobaczymy, jakie ciśnienia. Napompujemy go. Ok. No i myślę, że można by było odpalać procedurę. Poszło. Idzie. Idzie czy nie idzie? Zobaczymy. No idzie coś. No rusza się, rusza się, dobra. Rusza się latawiec. Dobra. Zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, zobaczmy. Jeszcze sporo zostało. Mamy tutaj ciśnieniomierz. O, słabiutko, słabiutko. Lecimy dalej. Trochę to trwa, jak widać, ale w tym czasie można ubrać piankę, rozwinąć bar. Byleby go nie przepompować, bo już kiedyś tak zrobiliśmy dla testów, co się będzie działo. To powiem wam, że latawce potrafią bardzo dużo wytrzymać. Robi się naprawdę... Balon wytrzymał. E, zrobił się, wybuchła tuba, ale był naprawdę kamieniem takim, że koniec świata. Nie napompowaliśmy się tak nigdy pompką. E, tuba pękła i balon dalej wytrzymał, dalej się pompował, był taki wielki. Balon był, balon miał pół metra średnicy, jak nie więcej, i dalej wytrzymał i dopiero jak przekroczył, nie wiem, ponad pół metra grubo, dopiero wybuchł balon w latawcu. Także to jest naprawdę wytrzymały sprzęt. Lecimy dalej. Patrzymy, co się dzieje. Dobra, wiem, że tak długo trwa. Zobaczcie, nieszczelność odkryłem. No, nie ma sensu. Ale i tak widzę, że używanie kompresora chyba nie ma sensu.
Dobra, jak uszczelniłem trochę taśmą i trzymam ręką, to latawiec zaczyna się wstawać, ale wiecie co? Odechciało mi się chyba. Już na tyle długo to trwa, że chyba wiemy, e, co wygra, pompka czy kompresor elektryczny przynajmniej. Kiedyś sprawdzimy, czy wygra kompresor pneumatyczny, taki jak na bazie, czy pompka. Chyba kompresor, ale też nie dam głowy, szczerze mówiąc. Musimy to sprawdzić, to będzie ciekawy challenge. Zobaczcie, on dopiero nabiera kształtu, a minęło już jedenaście minut, więc sobie dam spokój, bo nie mam tyle czasu. Przerywamy eksperyment, kompresor taki jako ciekawostka się nie nadaje. Tak jak myślałem, przegrał. Czyli pompowanie kół w samochodzie, kół rowerowych super, latawiec nie bardzo. Dziękuję bardzo za uwagę i pompujemy pompką. To co, lecimy. Lecimy z tematem. Dobra. Tak jest zapompowane. Porządnie. Dość. Dobra. Skończone. Skończone. No jakbym miał system brazylijski, czyli bar podpięty na stałe, to w ogóle byłoby szybciutko, ale wiąże się to czasami z minusikami, pod tytułem, że coś może być lekko przełożone, przeplątane. E, latawiec zapompowany bardzo mocno, konkretnie, także poszło. Tak. Poszło elegancko. Jutro będzie szło jeszcze lepiej, bo jutro będą siódemki w grze. Także będzie jeszcze lepiej napompować. A piąteczkę czy trójeczkę to jest trójeczkę, to jest parę. Trójeczka, obstawiam trzydzieści sekund max pompowanie. Dobra, zbijamy Majdan. Po następnym.
A, już wiem, zapomniałem sobie ustawić dzisiejsze pływanko. Czy to miał być pivot standard czy tip, czyli offshore, onshore, all round. Silny wiatr, słaby wiatr. No nie, no muszę to ustawić. Nie, dobrze miałem ustawione. Bardzo dobrze. Tak jak ma być. No to pięknie, jednak pięknie. Co następny? Podchodzi do wyzwania. Ten cały się jutro nie przyda. Jutro piątki, szóstki, siódemki wchodzą w grę. Zdecydowanie. trzydzieści węzłów, trzydzieści pięć w kopach. Ale zimno. zero stopni. Odczuwalna na minusie i to mocnym. Więc nie dla każdego to zabawa. Niezależnie od e, wirusów. Ja mam swoje zdanie na ten temat. Nie będę się opowiadał, bo nie chcę być nastawiony na hejt zero-jedynkowy. Ja raczej nie jestem ani zero, ani jedynkowy. Staram się widzieć odcienie szarości. Ani biel, ani czerń, ani hura optymizm, ani mega pesymizm. Więc mam swoje zdanie. Staram się bezpiecznie korzystać ze świeżego powietrza. Jednak trzymając się z daleka od ludzi, jak zgodnie z zaleceniami, ale jednak wychodzić na dwór i korzystać z życia. Z pogody ładnej, ze słońca, z wiatru, z roweru, ze spacerków. No. Dobra, zwijamy kajcika i do domu. Bo za parę godzin trzeba wstać i jechać na spocik. Jarosławiec. Jarosławiec Mielno będzie grany. Fajny odcinek. Aczkolwiek są po drodze troszkę niebezpieczne klimaty. Falochrony. Trelinki betonowe, te czworokąty, czy jak się nazywają, port. Więc no, trzeba się mieć na baczności. Ale to nie będzie Armagedonu. Tylko fajny wiatr, fajna fala. Przyjemnie, tylko zimno. No i dystans całkiem długi. W linii prosto jakieś sześć dych. A z halsami może wyjść grubiej. Dobra. Do zobaczenia.
A wiesz, gdzie chciałem pojechać? Do tego lasu, wiesz?
Mhm.
Chodźcie. Chodźcie wszyscy. I jak wrócimy do domu, to to zrobi?
Tak.
To ja już rozumiem, co to za wyspę.
No nie ma. A czemu nie ma?
No bo jest koronawirus.
Antoś, czemu nie ma w ogóle aut?
Bo, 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 bo zakaz jest.
Jaki zakaz?
Bo koronawirus.
Aha. Co mówisz, Antoś?
A co mnie bo do pracy?
Kto? Kto nie poszedł do pracy?
Andrzej Duda.